Znacie tę chwilę, gdy wszystko wydaje się być do góry nogami, a wy nie możecie znaleźć chwili spokoju? Jakby cały świat wywierał na was presję, a wy nawet nie możecie usłyszeć własnych myśli? To właśnie w tych momentach samotność może być najlepszą rzeczą, jaką możecie dla siebie zrobić. Wyobraźcie sobie miejsce spokojne, gdzie nikt nie przeszkadza. Tylko wy i wasze myśli. Wtedy zaczynacie zdawać sobie sprawę, że cisza nie jest czymś przerażającym, ale przyjacielem, który był tam cały czas, czekając, aby pomóc wam uporządkować rzeczy. To w tej przestrzeni samotności możecie w końcu zrozumieć, co naprawdę się liczy, uporządkować swoje myśli i znaleźć siłę, która być może była w was ukryta. Bycie samemu czasami może być kluczem do znalezienia rozwiązań, które wydają się niemożliwe, gdy jesteście otoczeni przez hałas i rozproszenia. To może być moment, kiedy odkryjecie coś nowego o sobie lub znajdziecie odpowiedź, której szukaliście. W tym wideo pokażę wam, dlaczego tak ważne jest znalezienie czasu na bycie samemu, aby ponownie połączyć się z tym, kim naprawdę jesteście i znaleźć jasność potrzebną do posuwania się naprzód. Czasami wszystko, czego potrzebujecie, to trochę ciszy, aby zdać sobie sprawę, jak naprawdę jesteście silni. Wyobraźcie sobie, że jesteście w samym środku zgiełku codziennego życia, gdzie wszystko wydaje się wymagać waszej uwagi jednocześnie. W takim kontekście znalezienie chwil samotności nie jest tylko pożądane, ale konieczne. Samotność daje szansę na oddalenie się od zewnętrznego hałasu i ponowne połączenie z sobą samym. Dla stoików ta praktyka jest fundamentalna dla opanowania siebie, zdolności do kontrolowania swoich emocji, działań i reakcji w zrównoważony i świadomy sposób. Kiedy wybieracie bycie samemu, tworzycie bezpieczną przestrzeń, gdzie możecie głęboko zastanowić się nad swoimi doświadczeniami. To w takim środowisku możecie ocenić swoje decyzje, zrozumieć, co naprawdę motywuje wasze działania i zidentyfikować emocje, które pojawiają się w odpowiedzi na życiowe sytuacje. Ten proces introspekcji jest niezbędny do wzmocnienia waszego ducha, pozwalając wam stać się bardziej świadomymi i celowymi w waszych wyborach. Samotność służy również jako moment do przewartościowania waszych wartości i zasad. Z dala od wpływów zewnętrznych macie okazję zakwestionować swoje przekonania, poddać w wątpliwość wasze założenia i ponownie odkryć, co naprawdę dla was liczy się. Ten czas refleksji nie tylko pomaga kształtować waszą tożsamość, ale również wzmacnia waszą zdolność do życia zgodnie z własnymi wartościami, nie będąc wpływanym przez oczekiwania lub presje społeczne.
Pielęgnowanie praktyki samotności nie tylko poprawia wasze zrozumienie siebie, ale również rozwija głębsze zaufanie do waszych umiejętności i decyzji. Z czasem przekłada się to na bardziej zrównoważone i świadome życie, gdzie jesteście zdolni działać z większą jasnością i determinacją. Samotność więc nie powinna być postrzegana jako coś do unikania, ale jako potężne narzędzie dla osobistego rozwoju i wzmacniania siebie. Dla stoików różnica między samotnością a izolacją jest kluczowa. Samotność jest świadomym wyborem, momentem, kiedy oddalacie się od hałasu i presji zewnętrznych, aby skupić się na sobie. W tym stanie znajdujecie cenne miejsce do refleksji nad swoimi działaniami, zrozumienia swoich emocji i wzmacniania swoich osobistych wartości. To okazja do ponownego połączenia się z kim naprawdę jesteście, wolni od wpływów świata zewnętrznego. Izolacja, z drugiej strony, często jest warunkiem narzuconym lub niepożądanym, gdzie osoba czuje się odłączona od innych, co może prowadzić do uczuć samotności i cierpienia. Podczas gdy izolacja może osłabiać ducha, samotność stoicka jest postrzegana jako potężne narzędzie dla osobistego rozwoju. W samotności macie wolność eksplorowania waszych najgłębszych myśli i wzmacniania się psychicznie, bez rozpraszających oczekiwań społecznych. Samotność więc nie jest ciężarem, ale przywilejem. Oferuje przestrzeń, gdzie możecie naprawdę usłyszeć własny głos, bez hałasu opinii innych. W tym środowisku możecie ocenić wasze wybory z jasnością, potwierdzić wasze zasady i podjąć decyzje, które naprawdę odzwierciedlają, kim jesteście. Ta praktyka wycofywania się ze świata, aby skoncentrować się na sobie, jest niezbędna, aby żyć zgodnie z waszymi najgłębszymi wartościami. Tak więc podczas gdy izolacja może być szkodliwa, świadoma i kultywowana samotność jest potężnym sojusznikiem w dążeniu do wewnętrznego spokoju i jasności umysłu. Wybierając samotność, pozwalacie sobie na wzrost, wzmacnianie i życie w sposób bardziej autentyczny, dostosowując wasze działania do waszych zasad i wartości. Przez całą historię wielu wielkich myślicieli i liderów znalazło w samotności ścieżkę do mądrości i osobistego wzrostu. Samotność w tym kontekście nie jest tylko wycofaniem się ze świata, ale podróżą wewnętrzną w poszukiwaniu zrozumienia i jasności. Wielkie postaci, takie jak Marek Aureliusz, Seneka i Epiktet, wszyscy filozofowie stoicy, głęboko ceniły czas spędzony samotnie, gdzie mogli zastanowić się nad życiem i wzmacniać swoje zasady. Te chwile samotności pozwoliły im zdystansować się od rozproszeń i presji społecznych, tworząc przestrzeń do rozwijania ich idei i pogłębiania ich filozofii.
W samotności umysł ma wolność eksplorować nowe koncepcje, kwestionować stare przekonania i znajdować odpowiedzi, które być może nie byłyby możliwe wśród zgiełku codziennego życia. To w tym milczeniu pojawiają się wielkie percepcje, umożliwiające głębsze zrozumienie natury ludzkiej i wszechświata. Samotność oferuje również możliwość kształtowania charakteru. Z dala od oczekiwań innych, jednostka może skoncentrować się na tym, kim naprawdę jest i kim chce być. Ten czas samotności pozwala na uczciwą introspekcję, gdzie słabości mogą być rozpoznane i przepracowane, a cnoty mogą być wzmacniane. To ciągły proces doskonalenia osobistego, gdzie każda refleksja przynosi nowe lekcje i większą samowiedzę. Zatem samotność nie powinna być postrzegana jako pusta izolacja, ale jako istotna część osobistego wzrostu. W samotności znajdujemy jasność, aby zrozumieć świat i siebie w głębszy sposób. To stan, który pozwala nam wzrastać w mądrości, wzmacniać nasz charakter i żyć bardziej zgodnie z naszymi wartościami i zasadami. A wy, czy potraficie rozwijać się w samotności? Napiszcie w komentarzach, czy macie trudności z rozkwitem w chwilach samotności, czy znacie historię przyjaciela lub znajomego, który przechodzi podobną sytuację, pomogę wam w komentarzach. Samotność oferuje wolność, trudną do osiągnięcia w środku ciągłej interakcji ze światem. Dla stoików ta wolność jest kluczowa dla autonomii i osobistego rozwoju. Gdy jesteś sam, bez żądań i oczekiwań innych, masz możliwość działać zgodnie z własnymi zasadami i wartościami, nie martwiąc się o zadowolenie innych czy dostosowanie się do norm społecznych. Bycie samemu pozwala ci badać własne pragnienia i zainteresowania w autentyczny sposób, bez wpływu zewnętrznych opinii. To w tej przestrzeni odkrywasz, kim naprawdę jesteś i czego naprawdę pragniesz w życiu. Ta wolność bycia autentycznym prowadzi do autonomii, zdolności do bycia niezależnym w swoich wyborach i zadowolonym ze swojego towarzystwa. W samotności uczysz się ufać sobie, podejmować decyzje oparte na swoich przekonaniach i żyć zgodnie z własną naturą. Ponadto samotność oferuje idealne środowisko do głębokiej refleksji i autooceny. Z dala od zewnętrznego hałasu możesz rozważać swoje przeszłe działania, oceniać swoje cele i dostosować swoją trajektorię, jeśli to konieczne. Ten proces ciągłej refleksji jest niezbędny dla osobistego wzrostu i życia zgodnego z prawdziwymi wartościami. Samotność staje się więc przestrzenią wolności, gdzie możesz kultywować swój umysł i wzmacniać ducha, bez potrzeby zewnętrznej walidacji.
Ostatecznie, samotność to nie tylko stan bycia samemu, ale droga do prawdziwej, wewnętrznej wolności. Wycofując się z wymagań świata, znajdujesz wolność bycia tym, kim naprawdę jesteś, a ta wolność stanowi podstawę autonomii. W samotności odkrywasz, że możesz polegać na sobie i że ostatecznie to twoja własna aprobata liczy się najbardziej. Samotność, zwłaszcza gdy jest doświadczana w trudnych warunkach, jest potężną okazją do testowania i wzmacniania odporności. Dla stoików przeciwności nie są czymś, czego należy unikać, ale wyzwaniem, któremu należy stawić czoła z odwagą i determinacją. Gdy znajdujesz się sam w trudnych sytuacjach, samotność staje się poligonem dla umysłu i duszy, gdzie możesz rozwijać zdolność radzenia sobie z trudnościami z spokojem. Wiele historycznych przykładów pokazuje, jak samotność w ekstremalnych warunkach może być transformacyjna. Admirał Richard Byrd na przykład spędził samotną zimę na Antarktydzie, mierząc się z intensywnym zimnem, ciągłą ciemnością i absolutnym izolacją. W tym okresie doświadczył głębokiej transformacji wewnętrznej, ucząc się radzić sobie z ciszą i samotnością w sposób, którego niewielu ludzi może zrozumieć. W samotności odkrył wewnętrzną siłę, która pomogła mu nie tylko przezwyciężyć warunki fizyczne, ale także wyzwania mentalne i emocjonalne. Dla stoików ta odporność rozwija się, gdy samotność jest przyjmowana z postawą akceptacji i introspekcji. Zamiast opierać się samotności lub się jej bać, przyjmują ją jako okazję do wzrostu. To w stanie samotności uczysz się ufać sobie, przezwyciężać swoje lęki i znajdować wewnętrzny spokój, który nie zależy od zewnętrznych okoliczności. Samotność staje się chwilą wzmacniania, gdzie przeciwności są postrzegane jako okazja do stania się silniejszym i mądrzejszym. Tak więc samotność w czasach przeciwności nie jest negatywnym doświadczeniem, ale procesem transformacji. To szansa na ponowne połączenie się z własną wewnętrzną siłą, odkrycie prawdziwej zdolności do oporu i wyjście z tego doświadczenia bardziej odpornym i pewniejszym siebie. W filozofii stoickiej stawianie czoła samotności i przeciwnościom z odwagą jest kluczowe dla rozwoju silnego i zrównoważonego charakteru. Dobrze, jesteśmy już przy szóstym punkcie, ale zanim przejdziemy dalej, zauważyłem, że jeszcze nie polubiłeś tego filmu. To bardzo ważne, aby YouTube kontynuował rekomendowanie moich treści, dzięki czemu będę mógł nadal pomagać. Więc zostaw like pod tym filmem, to nic nie kosztuje, zgoda? Kontynuujmy. Samotność często wydobywa emocje i bóle, które unikaliśmy, będąc ciągle zajęci i rozproszeni. Dla stoików te momenty bólu są cennymi okazjami do ćwiczenia odwagi i panowania nad sobą. Bycie samemu oznacza konfrontację z własnymi myślami i uczuciami, bez rozpraszaczy, które zwykle używamy, aby uciec od dyskomfortu.
Gdy jesteś w samotności, nie ma możliwości ucieczki przed emocjami, które się pojawiają. Lęki, niepewności i bóle z przeszłości mogą wyłonić się z pełną siłą, zmuszając cię do ich bezpośredniej konfrontacji. Dla stoików ta konfrontacja nie jest czymś, czego należy się bać, ale nieodłączną częścią osobistego wzrostu. Stawiając czoła tym emocjom bezpośrednio, uczysz się nie być nimi kontrolowany, ale je akceptować i przezwyciężać. To proces, który wzmacnia ducha i duszę, rozwijając emocjonalną odporność, którą można osiągnąć tylko przez świadomą praktykę. Stoicy wierzą, że stawienie czoła bólu z odwagą jest podstawową cnotą. W samotności masz szansę zgłębić własne bóle, zrozumieć je i przekształcić w mądrość. Zamiast unikać cierpienia, akceptujesz je jako część ludzkiego doświadczenia, używając go jako narzędzia do stania się silniejszym i bardziej świadomym siebie. Samotność staje się więc przestrzenią uzdrawiania, gdzie możesz przetworzyć i uwolnić emocje, które cię uwięziły. Stawienie czoła bólu w samotności jest więc formą panowania nad sobą. To w tym stanie odkrywasz swoją prawdziwą zdolność do odporności, ucząc się znajdować spokój pośród dyskomfortu. Ta praktyka stoicka nie tylko łagodzi cierpienie, ale pozwala również rosnąć z niego, przekształcając ból w źródło siły i wewnętrznej mądrości. Samotność, gdy jest praktykowana świadomie, może być potężnym narzędziem terapeutycznym. Dla stoików samotność jest momentem głębokiej introspekcji, gdzie jednostka mierzy się ze swoimi wadami, namiętnościami i wewnętrznymi dylematami, bez rozpraszaczy z zewnątrz. Ten czas sam na sam jest okazją do refleksji, medytacji i dostosowania działań do najgłębszych wartości. W samotności przyznajesz sobie przestrzeń do eksplorowania własnych emocji i myśli bez cenzury. To w takim środowisku możesz zbadać, co naprawdę motywuje twoje wybory i zachowania, identyfikując obszary, gdzie potrzebny jest rozwój i zmiana. Ten proces autooceny jest fundamentalny dla rozwoju zrównoważonego i zdrowego umysłu. Przyznając sobie ten czas na refleksję, stajesz się bardziej świadomy swoich emocjonalnych wzorców i bardziej zdolny do kontrolowania swoich reakcji w trudnych sytuacjach. Praktyka samotności oferuje również sposób na ponowne połączenie się z własną istotą. Z dala od wpływów zewnętrznych możesz odkryć na nowo, co jest dla ciebie naprawdę ważne i dostosować swoje życie odpowiednio. Ten proces samopoznania jest terapeutyczny, ponieważ pozwala uwolnić się od presji społecznych i żyć w sposób bardziej autentyczny.
Samotność staje się więc przestrzenią, gdzie może zachodzić emocjonalne i mentalne uzdrowienie, prowadząc do bardziej zrównoważonego i świadomego życia. Ponadto samotność pozwala ci stawić czoła własnym lękom i niepokojom bezpośrednio, bez potrzeby ucieczki lub rozproszenia. To bezpośrednie zmierzenie się z własnymi słabościami czyni samotność tak potężną praktyką terapeutyczną. Konfrontując te części siebie, nie tylko się leczysz, ale również wzmacniasz, rozwijając odporność, która towarzyszy ci we wszystkich aspektach życia. Dla stoików samotność jest zatem niezbędną praktyką do osiągnięcia wewnętrznego spokoju i jasności umysłu. Jeśli dotarłeś do tego miejsca, napisz w komentarzach: samotność jest moim największym sprzymierzeńcem. Wtedy będę wiedział, że wideo jest dobre i że zmienia twoje życie. Kontynuujmy. W nowoczesnym społeczeństwie samotność jest często unikana, postrzegana jako coś, czego należy się bać lub co jest do zniesienia tylko w ekstremalnych sytuacjach. Jednak dla stoików zdolność do bycia samemu jest kluczowa dla rozwoju silnego i odpornego umysłu. Odrzucenie samotności może prowadzić do psychicznej kruchości, gdzie jednostka staje się nadmiernie zależna od interakcji społecznych i zewnętrznych rozproszeń, aby czuć się dobrze. Kiedy przyznajesz sobie chwilę samotności, tak naprawdę trenujesz swój umysł, aby radził sobie z trudnościami w sposób bardziej autonomiczny. Samotność oferuje przestrzeń do konfrontacji z własnymi myślami i emocjami, bez ciągłej potrzeby walidacji czy rozproszenia. Ten czas sam na sam jest fundamentalny dla rozwijania emocjonalnej samowystarczalności, zdolności do znajdowania spokoju i zadowolenia w sobie, niezależnie od zewnętrznych okoliczności. Stoicy wierzą, że prawdziwa siła psychiczna tkwi w zdolności do radzenia sobie z życiem w sposób niezależny, nie będąc zdominowanym przez okoliczności czy potrzebę akceptacji innych. W samotności uczysz się ufać sobie i rozwijać odporność, która czyni cię mniej podatnym na wpływy zewnętrzne. Ta praktyka wzmacnia twój umysł, pozwalając ci stawić czoła wyzwaniom ze spokojem i jasnością, nie dając się pokonać przez przeciwności. Przezwyciężenie psychicznej kruchości nie polega więc na unikaniu samotności, ale na jej przyjęciu jako okazji do wzrostu. Przyzwyczajając się do bycia samemu, odkrywasz wewnętrzną siłę, która nie zależy od nikogo innego. Ta emocjonalna niezależność pozwala żyć bardziej zrównoważonym i autentycznym życiem, stawiając czoła wyzwaniom z odwagą i zachowując spokój nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Dla stoików to klucz do prawdziwie silnego i odpornego umysłu. Teraz, gdy dochodzimy do końca, mam nadzieję, że zrozumiałeś, dlaczego tak ważne jest, aby czasami być samemu. Samotność postrzegana pozytywnie nie jest czymś, czego należy się bać, ale potężną okazją do ponownego połączenia się z samym sobą, uporządkowania myśli i wzmocnienia ducha.
Pamiętaj, że w środku codziennego chaosu znalezienie czasu na bycie samemu może być kluczem do znalezienia spokoju i jasności, której potrzebujesz. To w tej ciszy naprawdę możesz usłyszeć własny głos, odkryć, co naprawdę się liczy i podejmować decyzje zgodnie z kim naprawdę jesteś. Więc następnym razem, gdy świat wydaje się zbyt ciężki, nie bój się na chwilę się wycofać. Wykorzystaj ten czas na ponowne połączenie, głębokie oddychanie i przypomnienie sobie, że masz wszystko, czego potrzebujesz w sobie. Samotność, gdy jest świadomie wybierana, może być potężną ścieżką do samopoznania i osobistego wzrostu. A jeśli, tak jak ja, uwielbiasz uczyć się więcej o filozofii stoickiej i rozwoju osobistym mężczyzn, nie wychodź z tego filmu, zanim nie podzielisz się nim z przyjacielem, który potrzebuje, aby jego życie zostało przekształcone przez ten materiał. Widzisz te sugestie wideo na swoim ekranie? Pierwsze wybrałem specjalnie dla ciebie, a drugie to sugestia samego YouTube'a. Do zobaczenia tam i do następnego filmu.